Witajcie w kolejnym poradniku do Animal Crossing New Horizons. Dziś pogadamy o tym, co wydarzy się w marcu. W tym miesiącu w końcu będziemy mieli więcej nowości do kolekcjonowania niż w sezonie zimowym. Widać powoli, że wszystko budzi się do życia. Zobaczcie nowe ryby, morskie stworzonka i owady. Pojawią się pierwsze wiosenne motyle. Jest też kilka osobników, które warto złapać przed końcem marca, bo opuszczą one nasze wyspy. W tym miesiącu będzie robić się coraz bardziej zielono. W końcu wielkimi krokami zbliża się wiosna. Jak wspominałam w ostatnim poradniku, pod koniec lutego rozpoczął się sezon na młody bambus i przez cały marzec, jak i kolejne miesiące, będziemy go sobie zbierać i tym samym tworzyć sezonowe przedmioty. Poza tym już tylko do końca miesiąca będą kwitnąć kamelie, macie więc jeszcze chwilę, by się nimi nacieszyć. Marzec jest jednym ze spokojniejszych miesięcy w grze. W tym roku akurat nie wypada Wielkanoc, nie ma też żadnego innego eventu ani turnieju. Możemy więc przygotować się w pełni na wiosenny sezon. Może jakieś wiosenne porządki? Co planujecie? Dzielcie się w komentarzu. Zostawcie też suba i lajka, jeśli chcecie więcej materiałów. Nie było mnie tu króciutką chwilkę, ale już wracam i mam dla Was w zanadrzu kolejne filmy. Do zobaczenia!